Pierwsze, co mogę powiedzieć, muzyka. Muzyka, mega dobra muzyka. Ja widziałam, że dużo ludzi w to gra na TikToku. Jest to simulator stewardessy. No posłuchajcie, jaka zajebista. No nie mogę powiedzieć, że nie. Bardzo super muzyka. Podoba mi się. Na pewno jest w ogóle. Wybierz swoje linie lotnicze. Mamy, aby rozpocząć karierę stewardessy, wybierz linię lotniczą, która odpowiada twoim umiejętnościom, doświadczeniu, czyli pierwszą. Poczekajcie, to jest na pewno to muzyka? Tak. Mega. Mamy tak. Tutaj jest zapisywanie gier. Tu mamy zmień ubranie w ogóle. I tab, aby otworzyć. Wow. Wow. Tu się coś dzieje. Tu jestem w demówce. Tu może być fajna gra. I faktycznie jak widziałam, bo tam jak oglądałam, to jest spoko. Mamy nowy lot, spakuj swój bagaż i jedź na lotnisko. Sprawdź aplikację do zarządzania lotem. Wyjdź z pokoju, kieruj się na lotnisko. A tu mogę jeszcze to? Wow, szybko. Mogę siusiu zrobić, tak? Wszystko mogę. Szybka postać jest. Dobra, wychodzimy, tak? Lotnisko, klub nocny, kasyno, czyli trochę się może dziać. Może być dobra gierka. Wow, efekty. Efekty. Serio, gra. Gra ma, no, powiem wam. O, płynne wyświetlenie, to nie, to mi się nie podoba. Dobra. Teraz tak, mamy iść do strefy lotów, ale zobaczcie sobie, jak to ładnie jest zrobione. No, podoba mi się, tu jest tak sobie. Wow! Gdzie tu czekają? Ej, to jest ładnie zrobione graficznie. Ojeja! Idź do strefy lotów. Odpraw się przy coś tam. Okej, czyli jedziemy tym. Wow! Kurde. Check-in, craft, coś tam. Idziemy. Fajny samouczek, czyli tutaj się odprawiamy. Mamy entrance. Wchodzimy i odprawiamy się tutaj. A nie, musimy przejść tam, Boże. Siema. Elo, Eniu. Czemu nie mogę przejść? No, aha! Zablokowałam się. Jak to fajnie wygląda. Normalnie wchodzę tutaj. No, jestem na początku tu kobietą. Ja nie wiem, jak inną postać wybrać. Także jak na razie jest postać jakiejś kobiety. Znajdź bramkę odlotu i wejdź do samolotu.
A to pewnie muszę jakoś sprawdzić. Tu mam gate 4. Cześć. Chodzimy teraz do samolotu. Gaśnica, apteczka pierwszej pomocy. What the fuck, jak to jest zrobione. Mam samolot, tu samolot. Okej, drzwi samolotu. Te drzwi zostały zaprojektowane z funkcją bezpieczeństwa, aby zapewnić bezpieczeństwo pasażerom. Okej. Będzie ciekawie. Czyli te drzwi. Aha, czyli tu sobie siedzę. Aha, nago sobie siedzę. Taniec X. Okej. Mam tak, apteczkę. Sprawdziłam. I co? Zbadać. Aha, muszę zbadać. No jest. Odstawić. Tablet. Zarządzanie lotem. Bramka 4 jest napisane. Odlot ekonomii. Teraz tak. Tutaj mamy szczotę, czyli coś pewnie do robienia. Jak ja mam to sprawdzić? No E jest. Pędzle, tutaj jest emergency. To jest telefon. Mamy monitor. A! Ale jaja. <laughs> Dobra, sprzęt jest. Odstaw. Gaśnica jest. Apteczka pierwszej pomocy. Megafon. To jest butla tlenowa. Ja nie wiem, gdzie to jest. Kosz jest. Tutaj możemy przejść? A tutaj znowu siadłam. Okej, mamy tą apteczkę. Zamknij ją. Dobra, teraz tak. Tutaj... Ojeju. Nie możemy przejść? Tutaj coś mamy? Mamy megafon. I butla tlenowa. Mamy. Otwórz drzwi samolotu po prawej stronie do ciężarówki cateringowej. A, okej. Czyli... Ale czekajcie. Tam, czy to jest tam. A tu! Kurde. Załaduj wszystkie niezbędne szuflady. Ciężarówka to z powodu trudności finansowej nie ma personelu cateringowego, czyli robimy wszystko my. Okej, dobra, ale jak mam to zrobić? Wow. Nie mogę tego całego wziąć? A mam jakiś stolik czy coś? Tego? What the fuck? Pada na lód. No dobra, ale gdzie ja mam to? Opakowanie papierowych kubków. I teraz gdzie ja mam to tu wsadzić? Aha, pewnie tu.
Nie. What? Mi kubek wyleciał. O, i teraz mi wyleciał. Nie, no to nie jest to. Ej, kurwa mać. Powiem wam, że to jest ciężkie. Ej. Wiecie, załaduj wszystkie niezbędne szuflady. Gdzie mam szufladę? Dobra, kart. I teraz co? I ja, gdzie mam ją wsadzić? Okej. I tu. Aha, tu mam wsadzić, dobra. Ile? Okej, czekajcie, ja to wyjmę. Chyba mogę to wyjąć, czy nie mogę tego wyjąć? Ty mi pomóż. Nie no, tu. A że gdzieś indziej się to kładzie. A tu, chyba że tu. Kubki. Co? Aha, tutaj, dobra. Następnie to i to gdzie mam? Tak, kubki tutaj. To nie tu. Chusteczki chyba tutaj gdzieś, tak? Tak. A tutaj kubki. Trzeba się nauczyć czego, ale to ciekawa gra jest. I tutaj kolejne chusteczki. Serwetki w sensie. Całe. Aha, to będzie tutaj. I kolejne. Też tu. I tyle. Dobra, i teraz tak. Pyk. Teraz jak te drzwi zamknąć? Aha, no. Mamy. I teraz i na dół. Potwierdź menu pokładowe do aplikacji zarządzania lotem. Potwierdź menu. Menu pokładowe. Klasa ekonomicznie. Potwierdź menu. Mamy wszystko. Otwórz boarding. Czekaj, wszyscy pasażerowie wejdą do samolotu. Zaopatrz kawę i herbatę, czekając na pasażerów. Powiem ci, że drzwi są zamknięte i zablokowane. Okej, a tutaj mam co? Power. Power. I co ja mam? Nie, i teraz co? Zapasz, czyli co? Biorę papier. Okej, dobra, i idziemy. Mogę to odstawić?
Tutaj tu mam... A co to jest? To nie jest kosz? To lipa. Lipa, lipa. A czekajcie, a to przypadkiem też nie jest tak, że ja mogę to nalać? Nie mogę. Ja to mogę postawić. O, wyrzuciłam przypadkiem. Ale to jest takie głupie, bo nie ma... Tak, jak ktoś chce pan herbatę? Nie ma tego typowo, wiecie, do postawienia czegoś. Jeszcze może. Po prostu ja może nie widzę. A, śmiesznie. Śmiesznie, śmiesznie. Dobra, i co? I już? Pasażerowie lotu? A, napoje, crap. Patrzcie, pas bezpieczeństwa. Zapasz, czekając na pasażerów, no ale... O kurde. O kurde. To mam free kawę, herbatę, tak? Czyli to mam tak zrobić? Dać herbatę? I co? Nie to. To ja mogę mu dać tą herbatę? Czy co mam zrobić? Panie. Nie no, kubek mi tu. No nic nie mogę, no tutaj nic nie ma chyba. Kurwa, bo ja nie zaparzyłam. Ref. Ref. Okej. Okej. Szczaiłam teraz, dobra. Teraz szczaiłam.
Good afternoon, passengers. This is your captain speaking. We have received clearance and are ready for takeoff. Please ensure that your seatbelts are securely fastened, your tray tables are stowed, and your electronic devices are turned off or set to airplane mode. The cabin crew will now perform a final safety check before we begin our ascent. We anticipate a smooth and enjoyable flight today, and will update you on our progress and arrival time as we continue our journey.
Pasy. To nie potrafią sami?
Thank you for flying with us.
Sami pasów zapiąć? Rany. Im trzeba pasy zapinać. Będę mówić. Halo, halo. Zapiąć pasy.
A, złożone, okej. Czekajcie. To jest? Zarządzanie lotem. Pomiń taksy.
Cabin crew, prepare for takeoff.
Okej. Okej, bo to siedzenie startowe. Już jestem. I co? I startujemy. Nie mam nawet jak widzieć. MS. Okej, i co? I co? Lecimy, tak? Kurde. No fajnie to wygląda. Taka typowa stewardessa. To i co? I lecimy, tak? Ja nie mogę wstać ani nic. Mogę tylko tablet zobaczyć. Zarządzanie lotem. Menu pokładowe. Mamy wiki lotnicze, finanse, załoga, rynek. Możemy kupić półki, takie różne inne rzeczy. Dobra. I co, już?
Good day, ladies and gentlemen. We would like to inform you about the food and beverage service on this flight.
Wózek. Jaki wózek?
We are currently in the process of serving meals.
Wózek.
Throughout the flight, you will have the opportunity to enjoy a selection of special dishes and a variety of beverages.
Ja tu nie mam...
We invite you to check the menu provided in the seat pocket in front of you.
To jest wózek?
To serve you better, please let us know your choice when we approach your row.
Skurwy wózek.
Please relax and get ready for your meal. If you have any special requests or need assistance, please don't hesitate to call a cabin crew. Thank you for flying with us, and we wish you a pleasant meal.
Nie, to nie jest wózek. To jest wózek. Czaję baziochę już. Czaję, czaję. Trzeba... O. Teraz tak. To. Serwetki, papierowe kubki, no dobra. Całość.
Nie. To. Dobra, dzbanek kawy i herbaty też mam umieścić. Okej, okej. Śmieci robię, śmietnik robię. I co? I o, mam. Kiedy będzie naciśnij w aplikacji do zarządzania obsłuż swoich pasażerów. Dobry. Aż czas się skończy. Dzień dobry. Tutaj pan.
Shocking.
Oczywiście.
Nice.
Okej, dobra, jeszcze ktoś tutaj? A.
It's really satisfying.
Dobra, przepraszam, proszę. Dzień dobry, jeszcze ktoś coś? Dzień dobry, kopii oczywiście.
I'm quite satisfied with.
Super. Też pasażerowie skończą swoje posiłki, weź kosz na śmieci z szafy. To wiem. Ktoś tutaj jeszcze coś? Tak? Czy już nikt? Czas obsługi podczas lotu 3 minuty. Dobra, idziemy tam. Ktoś chce. Już, już. Dobry, to pan chce.
I'm glad.
Oczywiście. I tutaj. I.
It's okay now?
Super. No tutaj pan chce. Jasne. No. To mi wyleciało gdzieś tu.
I'm glad.
I herbata, tak?
What an awful.
Proszę bardzo. A, nie. I. A ja mu kawę dałam. No nie. Panie.
It's okay now?
To twoje. Tutaj teraz znowu ten... Nie, inny. Dzień dobry.
Good.
I herbata. No i tak to z obsługi wygląda.
This is exactly what I was looking for.
Do widzenia. Serwetkę oczywiście. Ech.
I'm glad.
Lecimy. Nice.
It's excellent.
Tutaj to... Skapłaś się, Ania. Skapnęłaś, kurwa.
Great.
To lecimy. Dobra, oczywiście, proszę bardzo.
It's really satisfying.
No, wypieprz. Coffee. No trochę mi schodzi, stara.
It's really satisfying.
Sorry. Dobra, serwetka.
This is exactly what I was looking for.
Tu.
Fantastic.
Coffee? A, to miała być kawa. Herbata. To rzuć tu. To dropnij. Herbata, już ci robię herbatę.
Great.
Kawą będę chodzić. Gdzie ten kubek? Gdzieś mi się wydupcy. Dobra, dzień dobry. Herbata, oczywiście.
It's really satisfying.
Proszę bardzo. Tutaj herbata.
I'm glad.
Ale powiem, że męczące będzie tak chodzić w kółko i jak będzie duża ilość pasażerów, to już w ogóle, nie?
It's really satisfying.
Dobra, 52 sekundy do obsługi naszych pasażerów. Dobra. I co teraz? Czekamy? Ja już mogę chować rzeczy. Teraz musimy czekać. Nice. O, mamy. Koniec. Dobra. Czyli tak, szuflada tu, bo otwieramy sobie to. Nie będzie. Kolejny toper tu. Węże? Kij do łapania. Kij do łapania węży. Gdzie? Gdzie one są? Ja cię słyszę, ale gdzie? O nie. No patrzcie. Mam. I co? I gdzie go? Nie mam kosz. <laughs> Otworzę drzwi. Dobra, poleciał. Uuu! Ej, widzieliście to? Spadłam ze spadochronu i zjawiłam się tutaj. Także moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało <laughs> mój wylot z samolotu. Po prostu potem trzeba wszystko odłożyć i posprzątać. Ja się z wami żegnam. Było mi bardzo miło.